No to nie moja wina.
To ja wytrzeźwieję. To ci wyjebie w łeb.
Co?
Lejto i Lola.
Idę do chaty.
<laughs> Dobrze, jesteśmy na kanale. Zapraszamy. Lejto, powiedz coś od siebie. Dawaj.
Yy, dawajcie.
No. Idziemy w świat.
Yy, idziemy w świat. Tu stoi tam, schował się taki Przemek. Schował się. Nie traktuje mnie.
Co ci zrobił?
Ale,
Co, co, co ci on zrobił?
ale bardzo dużo.
Opowiedz dla widzów.
A to w chuja będę robił. No kobietę mi porwał.
Porwał ci kobieciny?
Na skrzydłach, na skrzydłach.
Pryksio?
Tak.
O,
O, to niedobrze było.
to gdzie Lola?
A Lola, a to moja siostra była, to tam nieważne.
Nie tęsknisz za nią?
Ja ją szukam.
Szukasz, szukasz i znaleźć nie możesz.
Szukam. Nie mogę. Ale już mam nadzieję, gdzie ona jest.
Gdzie ona może być? Chodź, może pójdziemy i zobaczymy.
Ale ona jest w Argentynie.
Pozdrowisz widzów?
Pozdrawiam widzów wszystkich.
Pozdrawiam serdecznie też wszystkich widzów.
I vice versa. Wszystkich. Weź ty kurwa. Kurwa, ty jesteś cwaniak jebany. Weź ty kurwa. Przemek.
Lola, Lola, dawaj!
A nie ma jej tak.
Lola!
Nie.
Lolunia!
Nie. Nie.